Około 10% ludzi w pewnym momencie swojego życia cierpi na depresję. To zaburzenie nastroju, które oprócz przygnębienia charakteryzuje się występującymi codziennie przez okres paru tygodni objawami takimi jak zaburzenia snu i łaknienia, lęk, utrata zainteresowań i anhedonia, czyli brak odczuwania przyjemności. Czy zastanawialiście się kiedyś, co dzieje się w mózgu osoby chorej na depresję? Depresja bywa opisywana jako chemiczna nierównowaga w mózgu. Jedna z teorii wiąże ją z obniżonym poziomem pewnych neuroprzekaźników, np. serotoniny. Wynika to głównie z obserwacji, że leki pomagające chorym na depresję podnoszą poziom tego neuroprzekaźnika w mózgu. Jaki jest mechanizm działania takiego leku? Jak wiemy, neurony wydzielają do przestrzeni synaptycznych neuroprzekaźniki, które po połączeniu z odpowiednimi receptorami pobudzają bądź hamują kolejne komórki w mózgu. Neuroprzekaźniki są w dużej części z powrotem wchłaniane do neuronów, z których zostały wydzielone, tak aby później mogły być ponownie przez nie wykorzystane. Taki wychwyt zwrotny odbywa się przy pomocy specjalnych białek transportowych. Niektóre leki przeciwdepresyjne łączą się z tymi białkami i blokują je, zwiększając tym samym ilość neuroprzekaźnika w synapsie i przedłużając czas jego działania na receptory. Poziom serotoniny w synapsie podnosi się już w przeciągu kilku godzin od podania antydepresantu, jednak korzystny wpływ na samopoczucie pacjentów ujawnia się dopiero po 14 do 30 dniach regularnego stosowania leku. Nastrój nie zależy więc bezpośrednio od ilości neuroprzekaźnika w synapsie. W ostatnich latach naukowcy sugerują, że ważniejszą rolę może odgrywać tutaj neurogeneza. Jeśli porównamy obrazy przekrojów mózgów osób zdrowych z osobami chorymi na depresję, okaże się, że osoby chore na depresję mogą mieć aż do 20% mniej neuronów w hipokampie. Ta różnica sugeruje, że w depresji zahamowany zostaje proces neurogenezy. Być może kluczem do likwidacji objawów depresji jest właśnie stymulowanie wzrostu nowych komórek nerwowych. Depresja wiąże się z licznymi zmianami w mózgu. Badania nad jej biologicznymi podstawami prowadzone są w miejscach takich jak tu, w Instytucie Farmakologii Polskiej Akademii Nauk.